Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Siostry Łazarza posłały do Jezusa wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus, usłyszawszy to, rzekł: choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Mimo jednak, że słyszał o jego chorobie, zatrzymał się przez dwa dni w miejscu pobytu. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: chodźmy znów do Judei. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od czterech dni spoczywającego w grobie. Kiedy zaś Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: brat twój zmartwychwstanie. Rzekła Marta do niego: wiem, że zmartwychwstanie w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Rzekł do niej Jezus: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: tak, Panie. Ja wciąż wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Jezus wzruszył się w duchu, rozrzewnił się i zapytał: gdzieście go położyli? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. A Żydzi rzekli: oto jak go miłował. Niektórzy z nich powiedzieli: czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując wzruszenie głębokie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus rzekł: odsuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od czterech dni w grobie. Jezus rzekł do niej: czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, żeś mnie wysłuchał. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie lud to powiedziałem, aby uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, Wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była zawinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu więc spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, co czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie. Wejdź, powiedział Bóg. Więc chciałeś mnie o coś zapytać. Jeśli masz czas, pomyślałem. Co najbardziej zaskakuje cię w ludzkości, zapytałem. Bóg powiedział, to, że wszyscy jesteście znudzeni dzieciństwem. Pędzicie w dorosłość, a na starość znów pragniecie być dziećmi. Tracicie zdrowie w pogoni za pieniądzem, karierą, sławą, sprzedajecie siebie, a później wydajecie pieniądze, aby odzyskać zdrowie. Myślicie z niepokojem o przyszłości, kiedy to w dniu dzisiejszym kształtuje się to, co ważne. Często żyjecie tak, jakbyście mieli nigdy nie umrzeć, a umieracie tak, jak gdybyście nigdy nie żyli. Coś w tym jest, pomyślałem. Więc zapytałem jeszcze, jako ojciec, jakich rad udzieliłbyś swoim dzieciom? Bóg z uśmiechem odpowiedział, nie można zmusić nikogo do miłości, bo nie. Ale możecie sprawić, aby was pokochano. Od was to zależy. Największą wartością w życiu jest nie to, co się posiada, ale to, kogo ma się przy sobie albo w swoim sercu. Najbogatszą osobą wcale nie jest ta, która ma najwięcej, nie. Ale ta, która potrzebuje najmniej, by się cieszyć i być szczęśliwą. Wystarczy kilka sekund, aby zadać ukochanej osobie głębokie rany, a czasami lat nie starczy, aby te rany się zagoiły. Są osoby w naszym życiu, które bardzo mocno nas kochają, prawda? Ale często nie okazują tego tak, jakbyśmy tego chcieli, bo mamy inne wyobrażenie o miłości. Coś w tym jest, pomyślałem. Nie można zmusić nikogo do miłości, bo nie. Ale to my sprawimy, że nas pokochają albo nie. Więc na koniec Jakby klamrą moimi. Spinamy ten czas czterodniowych rekolekcji, by uświadomić sobie, że przed nami całe życie, a to o wiele bogatsze i głębsze doświadczenie. Mnie osobiście pomaga ta, która uwierzyła, że spełnią się w jej życiu słowa powiedziane od Pana Boga. Patrzcie, dwunasto-, trzynasto-, czternastoletnia dziewczyna, gimnazjalistka dzisiaj. Przychodzi do niej anioł i mówi jej prosto: siostro, zostaniesz matką Boga. Chcesz czy nie? Prowokacyjnie, bo anioł wcale nie pyta, czy chciała. Wyobraźcie sobie dzisiaj gimnazjalistkę, do której przychodzi anioł. Mnie trudno sobie wyobrazić. Patrzcie, anioł przyszedł wtedy dwa tysiące lat temu do niej tylko z jedną sprawą. Żeby oznajmić jej, że Pan Bóg spojrzał na nią z miłością. Jest tak, że skoro się kocha, to wiele się daje. Wiecie o tym wy matki, wy ojcowie, wy, którzy macie przyjaciół. Jeśli kogoś się kocha, to się mu wiele daje i nie pyta się o wiele. W rzeczywistości jednak, kiedy patrzyłem na tę biedną, nie biedną, biedną, czyli ubogą duchem, a wielką sercem, trzynasto-, czternasto-, piętnastoletnią Izraelitkę młodą, to mówię, kurczę, czy ona była pozbawiona tego, co, o co my tak bardzo walczymy, czyli wolności? Jeśli anioł przychodzi do niej i jej nie pyta, tylko oznajmia, oto ty będziesz wybraną, a powtarzamy to i w zdrowaśkach, które odmawiamy, i w Aniele Pańskim, które odmawiamy. No to co, pozbawiona była Maria wolności, czy nie? I tak sobie uświadomiłem, że miała jej nadto, bo wolna była od grzechu. Patrzcie, jest tak, że Bóg był pewny jej miłości. A jest tak po ludzku w waszych domach, w waszych rodzinach, że jeśli jest się pewnym czyjejś miłości, to wcale nie trzeba o wiele pytać, bo odpowiedź można z góry założyć. Jest tak w waszych domach, że nie codziennie musicie mówić mężowi, żonie, dziecku kocham cię, bo pokazujecie to dobrym śniadaniem, prezentem od czasu do czasu, uśmiechem, dobrym gestem. Jeśli jest się pewnym czyjejś miłości, no to nie trzeba o wiele pytać, bo odpowiedź można przewidzieć z góry. Więc po co Bóg posłał anioła dwa tysiące lat temu? Żebyśmy krzyża doświadczyli dzisiaj? Tylko w Żeby się upewnić, że Maryja będzie kochać Jezusa. Bóg posyła swojego Syna na ten ołtarz w winnicy każdego dnia. Bóg posyła swego Syna do tych dwóch konfesjonałów, które są z tyłu. Każdego dnia. Tylko w jednym celu. Żeby upewnić się, że wy, winniccy parafianie, potraficie kochać Jezusa i nie wstydzić się tego. Wielkie słowa, prawda? I często tak bardzo nie zdajemy sobie z nich sprawy. Zdolni jesteśmy do takiej miłości, moi mili. Wiedząc oczywiście, będąc przekonanym, że niczego bardziej niż szczęście Pan Jezus od nas nie pragnął, nie pragnie dla nas i nigdy pragnąć nie będzie. I to nie są wielkie słowa, to jest życie. Jeśli ktoś w Piśmie Świętym znajdzie mi coś przeciwko człowiekowi, to idę za nim. Nic takiego tam nie ma. Nie znajdziecie nigdy. Bo jeśli jest się pewnym czyjejś miłości i znacie to wy z doświadczenia, to nie trzeba o wiele pytać, idzie się w ciemno. Bo ja nie znam osób, które mówią, że siebie kochają, a sobie nie ufają. Nie ma większego szczęścia niż miłość. Nie ma większej duchowej stabilizacji i większego duchowego pokarmu nad przekonanie, że ja kocham i jestem kochany, że mogę być spokojny. Tylko miłość pozwala kłaść to życie na szali. Tylko miłość mówi drugiemu człowiekowi: nie umrzesz, możesz żyć na wieki. I wiedzą o tym ci, którzy po wszystkich świętych dają na wypominki, bo przypominają o tej wieczności. I wiedzą ci to, którzy na cmentarzach harują i pocą się, żeby groby były czyste, przypominając, że miłość jest wieczna, niezwykle. I wiedzą o tym ci, którzy mszę świętą od czasu do czasu zamówią, w rocznicę śmierci, bo mówią temu komuś: żyjesz w moim sercu. Tak wiele. Powiedzieć kocham Cię to znaczy możesz żyć na wieki. To mówi ten krzyż do każdego z nas. To powie nam Wielki Piątek i Niedziela Zmartwychwstania. I mówił to Jezus już dwa tysiące lat temu do chorych, grzeszników, połamanych duchowo, bo przyszedł do tych, którzy się źle mają. Mówił o miłości trudnej, którym, której najprostszym znakiem jest przebaczenie. Mówił o miłości uzdrawiającej i tym uzdrawiał. I tym uzdrawia dzisiaj w tym konfesjonale, który macie. Mówił o miłości wymagającej wyrzeczeń, bo ja nie znam miłości łatwej.
Kiedy każdego dnia trzeba oddawać życie za najbliższych. I my o tej miłości dzisiaj chyba zbyt mało pamiętamy. Więc po co dzisiaj wierzyć miłości, jaką Bóg ma względem nas? Jeśli tej miłości nie wierzymy, będę brutalny. Wstańcie i idźcie do domu. Potańczcie sobie w Wielkim Poście, popijcie trochę. Po co? Nie ma sensu. Jeśli tej miłości nie wierzymy. Patrzcie, mówimy często, że mamy złe czasy, czasy trudne. Ale usiłujmy żyć dobrze, to i czasy będą dobre. Usiłujmy pokochać trochę więcej, to i więcej miłości otrzymamy. Patrzcie, Pan Jezus wszedł w czas po to, aby przemienić brudną i ciemną betlejemską grotę w niebo. Żeby przemienić wodę w wino, chleb w ciało, przelaną niewinnie krew w zasiew życia paradoksalnie. Samotność w doświadczenie niezwykłej przyjaźni, biedę w bogactwo ducha, a w ostatecznym rachunku ze zła wyciągnąć dobro. Po to On przyszedł i do tego Ciebie woła. Do niczego więcej. A no właśnie, jak mu dzisiaj odpowiemy? Do czego tak naprawdę dążą nasze serca? Patrzcie, powiedział genialnie, tam skarb twój, gdzie jest serce twoje. Więc ja powiem, powiedz mi, czym żyjesz, a powiem ci, kim jesteś. To dlatego ten Pan Bóg miał, miał rację, kiedy mówił, że nie możemy zmusić nikogo do miłości. Jedynie możemy sprawić, żeby nas pokochano. To dlatego mówi nam, że największą wartością w życiu nie jest to, co macie, co posiadacie, ale to, kogo w sercu chowacie, na kim możecie oprzeć wasze życie. I nie łudźcie się, najbogatszą osobą nie jest ta, która najwięcej ma, ale ta, która najmniej potrzebuje, żeby się cieszyć. Wczoraj powiem tak, z ministrantem patrzyliśmy, ilu z was podchodzi do Komunii Świętej radosnymi. Mój Boże, gdybyśmy wierzyli, że Boga przyjmujemy, to bylibyśmy radośni. No bo nie ma piękniejszego daru, jak przyjąć Boga do serca. A my czasami takie smutasy jesteśmy. I do nas Pan Jezus mówi, kiedy pościcie, nie bądźcie smutni, jak ci, którzy chcą się jedynie ludziom pokazać. Pomyślcie o tym. Smutny święty to żaden święty, jednoznacznie.
Patrzcie, kiedyś sługa Boży, ksiądz Jerzy Popiełuszko powiedział tak: jesteście stworzeni do rzeczy wielkich. To, co mówiłem wam wczoraj, Romano Guardini mówi, być chrześcijaninem to coś bardzo wielkiego albo nic. Po której stronie postawicie siebie na koniec tych rekolekcji, a przed świętami Wielkiej Nocy i na ile czasu? Niezwykłe. Więc zostawię was z pewnymi ładnymi słowami, ładnymi nie, moimi myślami. Pan Bóg nie jest tak okrutny względem nas, jak my sami, wiecie? My szufladkujemy, etykietkujemy. My skazujemy kogoś z góry. Od razu mówimy, jaki On jest. A Pan Bóg o czym mówi? O przykazaniu miłości. Mówi to, co w Mateuszu siódmym rozdziale i dwunastym wersecie. Cokolwiek chcecie, aby inni wam czynili, zróbcie pierwszy krok wy. I pokażcie, że tak można. Pan Bóg mówi o życiu w świetle, bo wszystko, co mówimy w ciemności, będzie prędzej czy później na dachach rozgłaszane. Ja w to wierzę. Pan Bóg mówi, by poczuć tę wyjątkowość, a my mówimy, że to byle jakość jest w cenie. I wiedział o tym Piotr, kiedy do gminy w Jerozolimie mówił, Pan Bóg nie ma względu na osoby, ale każdy jest mu miły, kto postępuje sprawiedliwie i się go boi. Wierzycie w to? Bo ja tak. I wierzył w to i wiedział o tym święty Paweł apostoł. Patrzcie, prześladowca. Zgodził się na śmierć Szczepana, jechał do Damaszku z listami polecającymi, aby zamknąć w więzieniu kolejnych chrześcijan. Spada z konia, bo każdy z nas powinien spaść z konia, żeby doświadczyć, kim jest Pan Bóg. Ja tam już spadłem i pewnie jeszcze nie raz spadnę. Słyszę głos Szaweł, dlaczego mnie prześladujesz? I od tamtej pory zrobił szesnaście tysięcy kilometrów pieszo. Nie dla widzimisię swojego, nie dla dumy, nie dla kaprysu, ale dla miłości Chrystusa. Inny motyw byłby szaleństwem. I dlatego nie bał się później powiedzieć do gminy w Rzymie w trzynastym rozdziale listu i wersecie ósmym tak: bracia, nie bądźcie nikomu nigdy nic dłużni, poza wzajemną miłością. Kiedy ostatnio miałeś w ręku Pismo Święte? To dlatego później pisał do najbardziej rozpasanej gminy, moralnie rozpasanej gminy w Koryncie, w pierwszym swoim liście w trzynastym rozdziale, w wersetach jeden dziewięć tak. Gdybym mówił językami aniołów i ludzi, a nie miał miłości, to byłbym zerem, byłbym nikim. Tylko miłość, moi mili, stawia nam życie na szali. Tylko ona.
I wiedział o tym święty Paweł, kiedy przeszedł pieszo szesnaście tysięcy kilometrów. Wiedział o tym święty Augustyn za wariata, hulaszczy tryb życia do trzydziestego swojego roku życia, kiedy jego matka wyprosiła nawrócenie, stał się biskupem, doktorem Kościoła i pisze tak. Moralny nakaz chrześcijanina jest jeden. Kochaj, a potem rób co chcesz. Wiedziało o tym także czterdzieści milionów męczenników. czterdzieści milionów, słuchajcie dobrze, którzy za wiarę oddali swoje życie. A my się boimy zrobić znaku krzyża przed Kościołem, żeby inni nas palcem nie pokazali. czterdzieści milionów chrześcijan, którzy swoje życie za Chrystusa oddali. Bo wiedzieli, że nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś swoje życie oddaje za najbliższych. W kuchni, robiąc dobry obiad, w pracy, przynosząc pieniądze do domu, uśmiechem, dobrą ręką, czymkolwiek. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś spala siebie każdego dnia dla swoich najbliższych. I wiedziała o tym matka Teresa z Kalkuty, niezwykła historia z jej życia, to już na koniec zupełnie. Podchodzi do niej pewien amerykański fotoreporter, gość zaopatrzony w niezły aparat fotograficzny, w buty Nike'a, spodnie Levisa, Bóg wie co jeszcze, taki kasiasty gość. A ona w Kalkucie w tym czasie całowała człowieka chorego na trąd i żegnała go ze światem. Ja mówiłem wam, co to jest trąd. Gnije ciało, śmierdzi, tak jak gnijące mięso dosłownie. To na, na tej samej zasadzie. I ta matka Teresa błogosławiona trzyma tego kogoś dwadzieścia trzydzieści kilo wagi na rękach, całuje go i żegna go ze światem. Bo zrozumiała, że nikt nie ma większej miłości. Że kochać to znaczy mówić drugiemu nie umrzesz. I ten nadziany gość mówi: siostro, czy ja mogę zrobić zdjęcie do mojego albumu? No mówi: rób, bracie, rób. Stał pięć minut i nie odważył się. I mówi tak na koniec. Siostro, wie siostra co ja za dziesięć milionów dolarów bym tego nie zrobił. Wiecie, co odpowiedziała? Ja też nie. To dlatego później strofowała. Człowiek, jak każdy z nas, nielogiczny, nierozumny, egocentryczny, nieważne. Ty go kochaj. Być może dobro, które uczynisz jutro, zostanie zapomniane przez innych. Taki jest człowiek. Nieważne, ty czyń dobro. Być może ludzie, którym pomogłeś, nie okażą ci nigdy wdzięczności. Nieważne, ty pomagaj. I być może świat, któremu dałeś z siebie co najlepsze, skopie cię. Najprościej w świecie. Ty czyń dobro. Cokolwiek chcecie, aby ludzie wam czynili, wy im czyńcie.
Mateusz siedem dwanaście. Mnie pokory w życiu uczy i uczyć będzie droga krzyżowa Pana Jezusa, największy wyraz miłości. Ona mi pokazuje kilka rzeczy. Że miłość godzi się na niesłuszne wyroki zawsze. Poddaje się skazaniu. Że miłość nigdy nie słyszy zdania skazuję cię. Ona zawsze mówi daruję ci. Że miłość lubi, kiedy się jej pomaga. Że od dziesiątej stacji, kiedy Pan Jezus prawie nagi stoi na Golgocie, miłości wydaje się, że musi być coraz bardziej naga i rozebrana. Wycina coraz głębsze dekolty, coraz bardziej skraca spódnice. Wymyśliła topless i pozwoliła się po, powielać bez niczego na kartkach kolorowych gazet. I coraz taniej pozwala się sprzedawać taka miłość. Wiecie, jaka prawda mnie bije? Że miłość zawsze prowadzi do nagości. Tak było na Golgocie. A my tę prawdę przekręciliśmy, bezsilnie dowodząc, że nagość wiedzie do miłości. Barbarzyństwo. I tak sobie patrzę, tyle stacji dziesiątych w każdym kiosku. Schodzi po parę złotych na przekór pieśni nad pieśniami, gdzie deklarowała, że jeśli by kto sprzedał ją za górę złota, to tylko nie pogardzą. Kochać to znaczy mówić drugiemu, nie umrzesz, będziesz żył wiecznie. Niech takie będą te święta i czas po świętach. Pokażcie Panu Bogu, że na tę wieczność chcecie zasługiwać.